Cześć, z tej strony Aslani. Kontynuujemy naszą przygodę w Jazz Jackrabbit. Jesteśmy w epizodzie trzecim. Nawet nie wiem, nie pamiętam, jak się nazywa ta planeta. Tu jest jakaś broń. O, czym? Spadające różne klamoty. No nie, no zginąłem, naprawdę? Nie wierzę w to. To jest niemożliwe. O kurde. Niebezpieczne miejsce. <laughs> Co to było? Przykleiłem się do tego. A to była to ten moździerz. Kurczę. Można tu łatwo oberwać. Teraz znowu coś mi spadnie na głowę, na przykład to. I znowu. Jeszcze coś zleci. Nie wiem, mam nadzieję, że nie. Przerąbane. I znowu ten moździerz. Tak w ogóle to muszę obczaić gdzie, w którą stronę mam iść. Wydaje mi się, że gdzieś na prawo. Tutaj na pewno nie. Żółwie na mnie spadają, ratunku, co tu się dzieje? Są żółwie? No, żółwie chyba. Tylko takie z podrasowaną skorupą. Ej, naprawdę, gdzie ja mam iść? O! Dobra. Klepsydra, ale mi tak mało da. Ej, on się tu pojawił. To za głupek. O! Może tutaj na dół gdzieś mam spaść? Nie no. Nie wiem. A tu? Ej, tędy jeszcze nie przechodziłem, ale chyba tutaj muszę dojść po prostu. Dopiero coś. No naprawdę. O! Czy tędy muszę iść?
Nie dogonicie mnie, skurczybyki. Ej, tu już jest checkpoint. Ej, ja chcę odblokować checkpoint. Dobra, tym sposobem straciłem całe życie, ale doszedłem do kolejnego checkpointu. Przynajmniej. Okej, czyli jak mogę na to wejść i mnie to nie zrani. Spoko. Okej, tu jest coś... Jakaś armata. Ej, fajne to jest. Zaraz, co tu jest? Nie ma tam nic chyba. Okej, muszę przez to przeskoczyć, żeby nie dostać obrażeń. Trafię to. Więcej paczek. No jeszcze jeden. No i nadziałem się. Ej, muszę iść do góry. A. Deskorolka. O kurde. Naprawdę? Okej. Nie wiem, w którą stronę mam lecieć. Okej, przyspiesza mi jeszcze to deskorolkę. Naprawdę? Ale jeszcze z niej nie spadłem. Ej, czy ja teraz nie powinienem zginąć? O! Koniec. Koniec tej planety? Już? Tak, level clear. Ej, czyli teraz powinien być boss? Dobrze myślę? Tak, teraz jest boss. Pewnie jakiś mega... O kurde, co to jest? Gdzie ja mam iść? Okej, rozumiem. Dobra, spadnę tutaj. Nie, to nie. Jeszcze nie jest boss. Wychodzi na to.
Dobra, zginął ten z tej strony. Znowu. W sumie po co ja chcę go zabić? Kombinuję nie wiadomo po co. Gościu. O kurde. O, oczy. Jak ja lubię. O, mogę zniszczyć te rakiety, które lecą na mnie. Dobrze wiedzieć. No, czyli te rakiety pełnią tą samą funkcję co miecze w pierwszym epizodzie. Tu jest tylko marchewka. Marchewka teraz mi niepotrzebna. Giniesz. Mogę tu spaść? Mogę, jest tarcza. Dobra, opłacało się tu spaść. No tak, no i moi dobrzy znajomi. Gincie. Tarcza. O, tutaj są też pistolety. Dobra, zabić tego głupka. Dobra, latająca trampolina. Gini. Uhuhu. O. Tarcza go zniszczyła. Czy to jest podwójna tarcza po prostu? O, kolejny? Nie, zaraz, to ile użyć ma ta tarcza? Czyli jednak 3, a nie 2. Nas tu oczy zlecą. Chodźcie tu. O, Mam ptoka. Zwanego też papugą.
To jest tu u góry i czy to bezpieczne, żeby tędy iść? Chyba nie. No kiedy przeleci ta rakieta? No chyba nigdy. Leci! Na szczęście mam ptaka i on zniszczy tą rakietę, która tu przeleci mi koło nosa. Jest nieśmiertelność. Lecimy. Gdzie ja mam teraz iść? Powie mi ktoś. Okej, tędy. Dobra, skończyła się nieśmiertelność. W miarę dużo przeszedłem. O, już jest koniec etapu. Lecimy dalej. Mam na szczęście dalej ptaszka. Tam jest kryształ. Ej, gdzie ja mam tutaj się... A, okej, tutaj. A mam kryształ. No i straciłem ptoka. No i po ptokach. Dobra, te rakiety podwójne spisują się tutaj dobrze, nawet. Potrafią zniszczyć tą rakietę lecącą u góry i na dole. Super szybko się, czy ja chcę szybko biec? Dobra, lecimy. Uhu. Dobra, straciłem super szybkość. O, jest checkpoint. Strzałka pokazuje mi, że do góry. Ale jak do góry? O, są klepsydry. Jakoś tędy? Mogę wyżej skakać po tych polach z biało, z żółto-czarnymi paskami. No i co? I nic. I tutaj muszę się wrócić. O, tutaj się pozostawiłem.
Okej. Tu jest jakiś mega skok. Ej, ale ja tu nie doskoczę. O tu. Tarcza. Mogę spaść z powrotem? Nie mogę chyba. A co jest tutaj? Coś ciekawego. Nasz przyjaciel. Zginął? Chyba zginął. Dobra. No więcej was nie może iść za mną. Naprawdę tylko... U. Dobra, zniszczyłem ich. Są marchewki. Nie wiem, gdzie się podział tamten. O, jest. O, zginął. Co jest tutaj? O, znowu mam tarczę. To potrójną. Gin. Dobra, o, jeszcze mam tarczę. Kurczę, nie wiem, jak to jest z tymi tarczami. Może to jest poczwórna. Jednak. No, zdecydowanie poczwórna. O, na szczęście marchewki tutaj są. Więc dużo nie straciłem. Dobra, do góry, do góry, do góry. O, tam już jest koniec. Dobra, tu nic nie ma, żadnego sekretu nie ma. To teraz chyba będzie boss. Nie, najpierw jest bonusowy poziom. 10 kryształów muszę znaleźć. To czyli będzie trudno. A, okej, rozumiem chyba.
Trzy strony, tak? Czy teraz... O. Nie wiem, w którą stronę iść. O, zwiększyło mi czas. Czy ja tam widzę jakiś kryształ? Widzę. Dobra, jeszcze trzy. No odrzuca mnie, no nie no. Co za wredna łapa. Ej, ja tu chyba byłem. Całkiem niedawno. Mam 2 minuty, żeby znaleźć trzy kryształy. Dobra, mam. Mam więcej nawet niż trzy. Guardian level. Czyli tu będzie boss. Save. Standardowa procedura. No chyba, że się nie uda tutaj. Kurczę, coś mi się wydaje, że się nie uda. Nie, mogę się tutaj skryć. Uhuhu. A. Nie przejedziesz po mnie. O, zniknął gdzieś. Nie ma jego życia. Co się z nim stało? Ej. Mam nadzieję, że się... O! Wrócił. Okej, powinienem się kryć w tych okopach. Wydaje mi się, że mam... Czyżby był limit czasowy, żeby go pokonać? Możliwe. Nie mam broni. Słabo. Strzela jakimiś kolcami. Nie jest trudne.
No kurczę. Nie jest trudne. Więc spoko. Aczkolwiek już trudniejsze od pozostałych epizodów. Trzeba po prostu biec za nim. Wracaj tu. O, nie trafił mnie jakimś cudem. Co? Jak to się stało? No, wracaj tu. Jak to jest? Że on mnie nie sięga. Muszę kucać. Gin. Ej, kurczę. Czyli jednak muszę chyba się schylać. Albo nie wiem co. Tam jest jakiś, nie wiem, zbugowane coś. O, odwrócił się szybko. Nie mogę wyczuć momentu, kiedy mam wyskoczyć. Ej, no kurczę, no. Przerąbane. Na wszelki... No kurczę, odwrócił się. A tak, tam jest takie miejsce, że mój królik jest troszkę wyżej. No kurczę, to było beznadziejne. O, ale już jestem coraz bliżej. Nie traćmy wiary. O, zaraz, tam coś jest. Mogę tam wskoczyć. Co tu jest? A, nic ciekawego.
O kurczę, wiedziałem, że wypuści te pociski swoje. No i znowu. Przerąbane. Nie no, kiedyś mi się uda. Kurczę, powinienem teraz skończyć odcinek. Już 20 minut. Ale jak się skupię, to może to przejdę. Dobra, mam mało życia. Powiedzmy, że udało się. Nie mówcie, że teraz zregeneruje się jego życie. Tak, czyli jest limit czasowy, żeby pokonać go. Dobra, myślę, że sobie tutaj skończę odcinek, no i w następnym odcinku spróbujemy pomęczyć go i pokonać. Więc na razie, cześć.